Dobra, to może zrobimy tak, że ja będę siedział, wezmę sobie podstawkę i będę mówił, kręcąc lolka, którego nie będzie widać. Pewnego dnia postanowiłem zostać superbohaterem. A żeby zostać bohaterem, trzeba zrobić w zasadzie dużo rzeczy. Ale jedną, jedyną najważniejszą jest jedzenie pysznej, zdrowej, sycącej kolacji. Bo jedząc kolację, można być wielkim, wielkim, strasznym, czasami nawet złym superbohaterem. Nikt nie powiedział, że superbohater musi być dobry, tak? Musi być po prostu zajebiście ubrany, musi być ładny. Kurwa, niestety, ale jak ktoś się rodzi z brzydką twarzą, to ma przejebane. Nie wyrwie ani dupy, nie wyrwie żadnej pracy, nie wyrwie nic, tak? Tak. Więc ja chcę być po prostu superbohaterem, tylko dlatego, że mam możliwość zostać superbohaterem. Mam możliwość zostać tym bohaterem, którym będę chciał. I myślę, że nie wszyscy możecie zostać superbohaterami. Możecie po prostu stać się pomocnikami. Bo po to się zrodziliście, żeby zostać pierdolonymi pomocnikami. Mam nadzieję, że to do was dociera. Bo tak kurwa jest. Niestety tak jest. Jesteście bezużyteczni, tak? A może użyteczni? Dlaczego? W imię czego? Czy robicie coś, co pozwala wam być tymi super? Możecie to robić. Bo zwyczajnie potrzebne jest tylko jedzenie pięknej, wielkiej i fajnej kolacji, którą zrobi wam ktoś, a nie sami. Bo jak ktoś zrobi, to można po prostu lajtowo zjeść, tak? Zjeść sobie, podziękować, a samemu jak robisz, można się tylko wkurwić, tak? Po chuj robić kolację samemu. Jeśli jest możliwość, jeśli jest babcia, wiadomo, że babcia jest najwyżej, ma największe doświadczenie, po prostu dobrze robi jedzenie. Potem jest mama, może potem ktoś inny. I zawsze pamiętajcie, że gościna, albo mała gościnka, na gościnkę jest jakoś tak raźniej, tak? Jedziemy na gościnkę, nie na gościnę. Jedno słowo, a tyle zmienia.
Że jest od razu milej zjeść u kogoś. Jeszcze jak się jedzie na małą gościnkę, albo na gościnkę po prostu, tylko zamieniając to słowo, można dużo zjeść, bo jednak na goścince zawsze ktoś o ciebie dba i wystawia więcej na ten stół, tak? Myślę, że warto jeździć do wuja albo do ciotki, nawet kurwa nie wiadomo gdzie. A jeśli już mówię o swoim wuju, a zresztą nie będę o nim mówił, bo nie warto, bo jest trochę dziwny, no. Chciałbym teraz jeszcze wspomnieć o jednej rzeczy. Już może nie związanej tak bardzo z kolacją, jak mówiłem wcześniej o superbohaterach, ale chciałbym wspomnieć o tym, co się kurwa teraz dzieje. Czy wy to widzicie? Zatraciliśmy swoje wartości. Ale wy tego nie rozumiecie. Więc po co ja to mówię? Po co? Po co ja to mówię, co? Powinniście wszyscy zginąć. Wszyscy. I ja, gdy tylko będę miał na tyle dużą bombę, żeby was zniszczyć, to to zrobię. Z pełną satysfakcją. Z pełną satysfakcją. Cześć!